Siema. Pierwszy schron z dzisiejszego filmu mieści się w Bielszowicach. Już po samych wejściach widać, że jest on bardzo podobny do tych schronów, które przedstawiałem już wcześniej. Zasadniczą różnicą pomiędzy nimi jest jednak to, że posiada on w drugim wejściu drzwi zewnętrzne otwierające się do środka, które widać dobrze na tym zdjęciu. A poza tym ma on zachowane filtropochłaniacze, część rur wentylacyjnych oraz drzwi wyjścia ewakuacyjnego, co dobrze widać na tym zdjęciu. Drugi schron mieści się natomiast w Sosnowcu i posiada jedno wejście zamykane kiedyś drzwiami OH1 na wprost wejścia do piwnicy oraz drugie wejście zamykane kiedyś drzwiami betonowymi stojącymi teraz trochę dalej. Pod sufitem przechodziły kiedyś rury wentylacyjne. Tak jak w chorzowskich schronach tego typu, po lewej stronie mieści się wejście do części schronu, w której mieści się ubikacja. Zachowało się w niej trochę wyposażenia oraz WKS oraz filtrowentylatornia pozbawiona już agregatu filtrowentylacyjnego, w której również mieści się kiedyś zbiornik na wodę i wyjście ewakuacyjne. Na koniec kilka wejść do innych schronów. Jeśli się podobało, to pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału oraz łapkach w górę.